Cześć, witajcie z tej strony kuba jeden qba. W dzisiejszym odcinku rozkręcamy kolejny ciekawy głośnik. Jest to Mediatek M T trzydzieści jeden sześćdziesiąt siedem, czyli ta wersja z dwoma niskotonówkami. Była jeszcze wersja z jedną niskotonówką. My mamy tą nowszą. Ten głośnik o dziwo chyba nawet działa. Zaraz zresztą go sobie tutaj podłączymy i sprawdzimy to. Działa albo i nie działa. Dajmy mu się chwilkę podładować.
Bluetooth mode.
Głośnik, jak widzimy, się nam włączył
Low battery, please charge.
i już się wyłączył. Albo musi się dłużej podładować, albo ten akumulator po prostu jest już w złym stanie, tak samo jak w naszym Tronsmarcie.
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit.
Jak sami słyszeliście, głośnik działa. Jest to typowy Chińczyk, więc myślę, że będzie standardowo, ale może jakieś ciekawe części z niego wyciągniemy. Ok, na początku pokażę coś, co zawsze lubiłem w tych Mediatekach, czyli wymienną baterię. Zobaczcie, mamy tutaj jedno ogniwo osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, tysiąc osiemset miliamperogodzin. Co z tego, że jest tutaj miejsce co najmniej na dwa takie ogniwa. I zobaczcie, o kurde, nawet jest port, aby podłączyć drugi akumulator. O, i to też było zawsze fajne w tych głośnikach, że tutaj było w środku dużo miejsca, aby coś na przykład tam ukryć. Kto by się spodziewał, że trzymacie jakieś ważne rzeczy na przykład w głośniku. I to tak tanim głośniku. No nic, co my tutaj mamy? W środku ewidentnie widać rolkę po srajtaśmie. Brawo Mediatek! Tam na dole widać jeszcze jedną. Prawdopodobnie łączą na kanał głośników wysokotonowych, ale dziwię się, że nie ma tutaj żadnego bas refleksu, być może, że jest dalej. Jeśli nie ma tutaj żadnego wylotu powietrza, jest to rozwiązanie po prostu bez sensu. To, co możemy też już zobaczyć, to kanał głośników niskotonowych, czyli tego i tego. One są po drugiej stronie. Jest połączony i mam tutaj dwa bas refleksy, ale te dwa bas refleksy są na jednym kanale, więc też jest to trochę bez sensu. Nie dziwmy się, że nie mogło to grać dobrze. Chociaż w sumie grało nie najgorzej. No ale gdyby poprawić pewne błędy konstrukcyjne, mogłoby być znacznie lepiej. Zobaczmy sobie, co kryje się pod maską głośników wysokotonowych. Prawdopodobnie zwykły trzywatowy głośnik, tak naprawdę średniotonowy. No to jest częste rozwiązanie producentów głośników. Dobra, jedziemy dalej. Ok, teraz odłączymy sobie na chwilę panel sterujący tutaj. Dobra. Wykręćmy sobie teraz niskotonóweczki. Ok, nie da się tego wyjąć, musimy sobie to położyć tak i odlutować.
No i cóż, teraz realnie widzimy, że są to przetworniki, które mają dwa ohmy i sześć watów, więc są one słabiutkie. Jak na tak duży przetwornik sześć watów to naprawdę malutko. Tutaj ta osłonka w ogóle, zobaczcie, jest jakiś karton, to się ugina. Słabiutkie są te przetworniki. I teraz możemy zauważyć, że otwory w naszym drugim kanale wysokotonowym są, owszem. Są dwa otwory na kabelki. Tutaj po prostu jeden głośnik zakłóca pracę drugiego. Bardzo dziwne rozwiązanie. Powinien od tego wychodzić osobny bas refleks, bo wbrew pozorom z tyłu są dwa bas refleksy, ale żaden z nich nie dochodzi do drugiego kanału. Sam głośnik wykonany jest z bardzo cienkiej płytki M D F i o dziwo nie da się tego dalej rozkręcić, żeby dobrać się do pozostałych przetworników. Tutaj ten bas refleks, zobaczcie, to się odrywa palcami, przyklejone klejem na gorąco. Rolka po strajtaśmie, tak jak mówiłem. Druga, no, równie łatwo odeszła. To samo. Ta środkowa już tak łatwo nie wyjdzie, bo jest zabudowana w rogi. Odlutuję sobie jeszcze ten koszyk na ogniwa, może się on do czegoś przydać. Dobra, nie chce mi się wyżynarki wyjmować, więc po prostu nawiercę sobie ten M D F, jest bardzo cienki, więc nie będzie to żadnym problemem. No i cóż, chciałbym się dobrać do tej głównej e, <laughs> rolki po strajtaśmie, która jest tutaj. Ok, udało się nam dobrać do głośniczka, odlutuję go sobie na szybko. cztery ohmy, trzy waty, tak jak wam mówiłem. I tadam, mamy to! Tak więc dokładnie z tego w dzisiejszych czasach robi się głośniki Bluetooth. Tutaj widzimy dwa bardzo piękne, profesjonalne bas refleksy. Po prostu brak mi słów. Tak poza tym wykręćmy sobie jeszcze te płytki. Tutaj mamy fajny potencjometr razem z przyciskiem. Fajne rozwiązanie, może się do czegoś przydać. Ok, w taki sposób wygląda moduł wzmacniacza, jest on naprawdę bardzo malutki. Tutaj mamy antenę do Bluetootha, tu jest wyprowadzenie do anteny do radia, ją także możemy sobie odkręcić. Ok, głośnik jest rozebrany, teraz jeszcze wytnę sobie multiszlifierką ten panel tutaj. Dlaczego to robię, już Wam tłumaczę. Ten wzmacniacz mimo że nie jest jakiś super, można jeszcze jakoś wykorzystać w jakimś innym projekcie. Możecie proponować w komentarzach, co z tego zrobić, więc fajnie byłoby sobie ten panel wyciąć i właśnie teraz to zrobimy. No i o to nam chodziło, ten element w przyszłości może się nam bardzo przydać. Ok, dolutujmy sobie teraz przetworniki.
No dobra, wszystko tutaj ładnie działa, a więc teraz zobaczcie sami na to. Włożę tutaj teraz jeden wysokotonowy głośnik. Gra to zupełnie inaczej. A teraz włożę tutaj dwa przetworniki. No i to już gra tragicznie. Cóż, podsumowując, w tym głośniczku było troszkę ciekawych rzeczy. Oczywiście zostawiam te elementy i będziemy je wykorzystywać w następnych odcinkach. Jeśli ten odcinek się Wam spodobał i chcecie więcej filmów z rozkręcania głośników, koniecznie zostawiajcie łapkę w górę i piszcie w komentarzu, co chcielibyście zobaczyć od środka. Aby tych filmów nie przegapić, suba również możecie zostawić, a na dzisiaj już nie przedłużam, żegnam się z Wami, no i narka!